In taberna quando sumus non curamus quid sit humus, sed ad ludum properamus ui.
No powiedz, co tu prezentujecie.
No to my jesteśmy polskim wydawcą przygód do D&D i do Pathfindera. Zaczęliśmy 3 lata temu, w lutym będziemy mieli trzecią rocznicę.
Mhm.
I wydajemy przygody, które, jako że sami gramy w wielu systemach, to piszemy przygody, które mogą zarówno działać w Pathfinderze, jak i w piątej edycji, jak i w trzeciej, którą my, stare zgredy, gramy w trzecią edycję. Wszystko jest naszego autorstwa i staramy się utrzymywać wysoki poziom produkcji, to znaczy takie wszystkie okładki, płacimy artystom za to, żeby zrobili nam ładne okładki. Do wielu nowych wydań staramy się, żeby mapy, żeby to wszystko wyglądało w taki sposób, żeby nie odstawało od Paizo czy od Wizardsów. Jesteśmy mali, ale mierzymy wysoko. I w szczególności jesteśmy dumni w zeszłym roku. Mieliśmy Kickstartera na pierwszą naszą książkę w grubej oprawie. The Goddess and the Fox. Po polsku nazywamy to historią Lisiego Cesarza. I udało nam się zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie zrobiliśmy. Książka Hexcrawl, wielka przygoda, 30 map, mnóstwo lokalizacji, wszystko w grubej oprawie. Planowaliśmy, żeby to była taka broszurka, ale jak zaczęliśmy pisać, skończyliśmy na 120 stronach, a i tak musieliśmy ciąć, żeby móc to wysłać do Stanów normalnie.
Pytanie takie, czy planujecie coś po polsku wydać?
Tłumaczenia takie by... Robimy to po godzinach. Tak więc i tak zjada nam to tyle czasu przygotowanie po angielsku, że przygotowanie tego po polsku, jak nie wiemy, jaki będzie odbiór, nie wiemy, czy nam się będzie opłacać, ale w lutym startujemy z polskim sklepikiem, tak jakby gdzie te przygody będzie, bo normalnie można kupić tylko na konwentach, ale startujemy sklepikiem, gdzie będzie można dorwać to w takich cenach jak w Polsce, bo w Polsce sprzedajemy w polskich cenach. Kupić to po prostu online u nas.
Może jakaś jedna przygoda na próbę po polsku i zobaczyć, jak schodzi.
Mamy plan przygotować coś po polsku i po angielsku naraz, bo prawda jest taka, że D&D gra się po angielsku, większość materiałów jest po angielsku, ale wiemy, że zaczynający ludzie
Szukają.
szukają czegoś i chcą zagrać po polsku.
Mhm.
Więc staramy się przygotować coś, co pozwoli nowym zagrać, a potem łagodnie przejść do tego, jak zagrać po angielsku, bo jak wiemy, terminologia po angielsku i po polsku nie zawsze przystaje do siebie. Polskiego wydania D&D nie ma, tak naprawdę kiedyś było, ale były problemy licencyjne. I planujemy przygotować coś, co wprowadzi nowych graczy po polsku do świata D&D, który w większości jest po angielsku, więc planujemy coś fajnego, ale to jest duży projekt.
Na pewno to jest super, chciałbym to wszystko zobaczyć po polsku, na pewno bym kupił to.
<laughs> Po angielsku zapraszamy, to nie jest tak, to nie jest tak jakby. My staramy się, żeby ten język był prosty. Pracujemy z redaktorami ze Stanów, bo wiemy, że amerykańska widownia jest bardzo wybiórcza. I tak jakby potrafiliśmy dostać recenzję, że coś nie jest napisane ładnie. Dlatego pracujemy z redaktorami, żeby to było. Prawda jest taka, że wkładamy w to, ile możemy. Tak jakby na ile nam budżet pozwala, to wkładamy w nasze przygody, żeby były jak najładniejsze. Część grafik zamawiamy, część grafik rysuje moja żona. Głównie przedmioty i wszystkie tokeny do wydań cyfrowych, bo my wydajemy też cyfrowo do Roll20 i do Foundry VTT. Wydaje mi się, że mamy jedne z najlepszych modułów do Foundry VTT, jakie są. Ja robię to od lat. I jestem programistą, więc wiem,
Dobra.
Taberna quando sumus non
jak zrobić, żeby to było dobre.
Dobra. Teraz przelecę po produktach.
curamus, quid sit humus, sed ad ludum properamus, cui semper insudamus. Quid agatur in taberna ubi nummus est pincerna, hoc est opus ut veratur, sed quid loquor audiatur.
Dobrze, witam serdecznie, jesteśmy na Zjawie, Hengal, Wojciech Wons z tej strony. Mamy fajne nowości, wznowienia dróg, broszury. Każdy jest Johnem, startery do Słowian i Warlocka. No a poza tym takie podręczniki z głównego naszego nurtu, czyli Mystery, Warlock, Słowianie. Zapraszam.
Teraz ujęcie robię. I oczywiście moim pierwszym produktem było Każdy jest Johnem. Podobno w kilku graczy może grać jedną postacią.
A to nagrywasz mnie? O kurde, dobra. Jesteśmy Hexy Studio. To są nasze produkty. Działamy od, no już od prawie ponad 6 lat tak naprawdę na rynku w Polsce. No i wszystkie gry, które znajdują się na naszym stoisku, to są nasze własne tytuły. Od naszej najnowszej produkcji po polsku, czyli właśnie Zabić Smoka, jest to nasz system RPG. Zapraszamy wszystkich. Po nasze starsze tytuły, które nadal po prostu są świetne, czyli Łowcy Kryształów, Chytrogród, Uluk, czy Tkacze Burz, czyli gra paragrafowa. Miłej zabawy.
Cześć, siema. Moja gra. W zeszłym roku tylko prototyp i startery były, a teraz już dostępna w pudełkach i w większości sklepów.
Ostatnie RPGowe odkrycie. Co cię zaskoczyło? Jaka gra? Co ci się spodobało?
Moje ostatnie RPGowe odkrycie. Wiesz co, ja nie mam czasu grać w inne RPG, bo przez ostatni rok wypluwałem co tydzień dodatki do Zabić Smoka. Ale ostatnio bardzo miło mi się zagrało kampanię Mork Borga od początku do końca świata. To było na mojej RPGowej bucket liście, udało się to zrobić. No i pewno jak skończę grać kampanię w Zabić Smoka, to będę testował Cyborga tak samo. Więc kampanię 5-10 sesji to jest to, co ostatnio mnie mega jara.
Zapraszamy. Mamy kulty, dużo kultów. Poza mrok, labirynty, mamy Wojtka, Anię, Michała.
Jest moc. Moja skromna osoba.
Ostatnie RPGowe odkrycie. Co ci się spodobało ostatnio?
Moje ostatnie RPGowe odkrycie? Glina.
Okej.
Wiem, że stare, ale moje.
Ostatnie RPGowe odkrycie.
Andrzej. Glina.
Ostatnie RPGowe odkrycie. Co się spodobało? Jaka gra?
Kryształy czasu.
Ostatnie RPGowe odkrycie, gracze cieszą się, kiedy umierają, prawda, Andrzej?
Od kryształów czasu nie wyszło.
To była ekipa Alis Games.
Quando sumus non curamus, quid sit humus, sed ad ludum properamus, cui semper insudamus. Qui dagatur in taberna, ubi nummus est pincerna, hoc est opus ut queratur, sed quid loquor audiatur.
Prowadzicie.
Co robimy? Prowadzimy program, mamy ze sobą karciankę, która będzie w pierwszym kwartale tego roku. Książęta Elektorzy. Hipotetyczny scenariusz. Imperator nie żyje, czterech elektorów bije się o to, kto zostanie nowym imperatorem. Dlatego ta gra jest zakazana w karczmach Imperium. Mamy też szybkie sesje, na które można przyjść i od ręki z drużyną pograć półtorej godziny. Systemy Wrath and Glory, Soulbound i Warhammer czwarta edycja. I do tego prowadzimy punkty programu. Mamy sesje długie, na które można się zapisać przez system. Są prelekcje. Jutro będzie omówienie dokładne naszych planów wydawniczych na ten rok. Zapraszamy serdecznie, no i mamy nadzieję, że będziecie się dobrze bawić na konwencie.
Cześć, jestem Kujczak i chciałbym was bardzo zaprosić na Zjawę. Zjava jest fajna, właśnie startuje i konwenty robione przez nasze stowarzyszenie są najlepsze. Mamy tu najwięcej RPszków i jest super.
Ostatnie RPGowe odkrycie.
Ostatnie RPGowe odkrycie. To jest trudne pytanie. Powiem tak, moje ostatnie RPGowe odkrycie jest tajne, ponieważ właśnie nad nim pracuję. Odkryłem nową mechanikę, którą zhakowałem. Zhakowałem mechanikę Dark Graala. Dark Graal ma wyjść po polsku. Ktoś go zapowiadał, że go wyda. To jest taki malutki RPG. Ja ją zhakowałem, bo okazała się super fajna i będę wydawał nowy minisystem na tej mechanice.
Po polsku wyjdzie?
Po polsku wyjdzie.
Bardzo super, dzięki.
Wspomnienia tego typu fioletowy, czyli zakon służebny. Cześć, z tej strony Janosik z Toporów Olsztyn.
Co tam kupiłeś na Zjawie?
Na Zjawie całkiem sporo, bo między innymi kości do piątej edycji Wilkołaka, ale też podręczniki, między innymi podręcznik do jednej klasy z Pathfindera drugiej edycji i podręcznik do nowego systemu, mianowicie Blade Runnera.
A co tam na Zjawie się podobało?
Prelekcje, generalnie to, że można było się pointegrować ze znajomymi. Wiadomo, Zjava jest mocno nastawiona na RPG, więc przede wszystkim to. Więc sesyjki, no i to, że miałem fajnych graczy na systemie, który prowadziłem.
A z minusów?
A z minusów trochę organizacyjny chaos, <laughs> że nie było wiadomo czasami, gdzie co jest i troszeczkę był rozgardiaż.
Ostatnie RPGowe odkrycie, jaka gra ci się ostatnio spodobała?
No przede wszystkim Pathfinder druga edycja, więc teraz się mocno zaznajamiam z podręcznikami z tego settingu, z tego systemu.
Co mi się podobało na Zjawie? Podobało mi się to, że można było spotkać naprawdę fajne osoby i dużo stoisk było, także był też wybór. Co mi się nie podobało? Pomimo tego, że zapisywałem się online na sesję, to i tak się nie dostałem. To próbowałem z samego rana, godzinę przed otwarciem przyjść i się zapisać. I niestety już wszystkie miejsca były zajęte. Także nie udało się na jakieś tam sesje podostawać. Ale dzięki wystawcom, wystawcy tam na miejscu robili takie krótkie, pokazowe sesje, to tam się udało zagrać. Poprowadziłem dwie sesje w podmroku. Jedna w podmroku, druga z koboldami. Korona Króla Koboldów na mechanice Fate in the Dark tego Enteras Bastardów. Pozdrawiam. Także jakoś fajnie wyszło. Sesja po sesji, ale tak sesja po sesji prowadzić to już człowiek zmęczony jest po tej drugiej sesji, że czuć było. Co tam jeszcze mi się nie podobało? To, że twórcy programu i zaproszeni goście mieli identyfikatory takie same jak uczestnicy. Musieli całą kwotę zapłacić. Wejściówkę 60 zł. Wprawdzie w regulaminie pisało, że jeżeli dwa punkty się poprowadzi, to wtedy jest zwrot z połowy 30 zł, ale podobno na miejscu tylko, bo przelewem nie mogą przelać, także no trudno, może za rok. Co sobie kupiłem na Zjawie? Każdy jest Johnem. Tłumaczyła ekipa ta Imaginarium i wydała to. Gra się w kilka osób. Jedną postacią rywalizuje się i przejmuje się osobowości tego Johna, tak? Mam też, <clears throat> kupiłem Bluebeard's Blight, Johna Sinobrodego, też w kilka osób się gra i jedną postacią się gra. Także będę chciał eksperymentować tutaj z tą formą. Jeszcze od Kołka Niewiary, Łotra.
Kupiłem Grobowiec Krwi. Jest to moduł o grobowcu krwi. <laughs> Bardzo ładna okładka, taka złocona i taka fajna jak plusz czy zamsz, taka fajna w dotyku. Mniej więcej tak się w środku prezentuje to, także naprawdę warto. Limit był ograniczony, także nie wiem, czy dostaniecie to. Chyba że z drugiej ręki. I to takie krótkie podsumowanie. Mało miałem czasu na nagrywanie, bo dużo prowadziłem. Później integracja była z toporami, także bardzo mało czasu miałem na nagrywanie i taki krótki odcinek wyszedł. Na razie, do zobaczenia, bye.